Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Ja właśnie wróciłem z miasta, no bo trzeba jakieś mocniejsze środki na te gardło i zatoki. Te domowe sposoby są bardzo dobre, ale tym razem jakoś tak strasznie pomału, strasznie pomału pomagają. No tej zimy to strasznie mi się wszystkie dziadostwa jakoś przyczepiają, jedno po drugim. No ale dobrze, że ta zima się już kończy i dobra, starcie o chorobach, przeziębieniach, bólach gardła, takich rzeczach. A zimno jest, bo wróciłem z miasta, wszystkim wodę musiałem pozmieniać, bo... Bo zamarza niestety, tylko usilek nie zamarzło. Jakoś ta drewniana budka się nagrzała od słońca czy coś. No i tam im na szczęście nie zamarzło, mają elegancko w poidełku. A ja będąc w mieście kupiłem przy okazji Borygo i zobaczymy, na czym problem polega w tym Lublinie. <coughs> O taki baniaczek zakupiłem. czterdzieści pięć złotych mnie kosztowała ta przyjemność. Zaraz się okaże, czy jest gdzieś dziura, czy tam po prostu, jak to się mówi, odparowało, czy co się dzieje z tym płynem. No bo jak całkiem gdzieś ucieka, no to wiadomo, nawet, nawet bym nie mógł za bardzo pojechać z nim do mechanika, bo bym się bał, że mi się zagotuje po drodze, a to silnik popsuć taki porządny, Andoria, to by było szkoda. Co tak latasz za tym? Ładnie ci zapachniało? To raczej ładnie nie pachnie. No, a jak to wiecie, a jak pomału, no to można nalać i zajechać, albo jak nigdzie nie ucieka, może idzie do silnika, no dobrze, żeby mechanik to potem zobaczył, tylko przyniosę sobie kartonik, zobaczymy, czy nie wylatuje na ziemię od razu. Jakieś takie dwa kawałki przytargałem. Mam nadzieję, że wystarczy, w sensie, że to w ogóle nie będzie tutaj potrzebne. Gdzie ta chłodnica, te przewody? No gdzieś tutaj. Będzie widać, czy coś kapie, czy nie kapie. W takim mało poręcznym miejscu jest ten wlew tam. Zobaczymy, czy się uda bez lejka. Co ja tego nie odkręcę teraz? No, no nie róbcie sobie żartów. O, poszło. Aj. Nie ma człowiek siły. Nie ma już dwudziestu lat. Teraz dobrze by było to tak wlać, żeby za dużo nie wylać. Też tam zbytnio nie przelać. I co, wlazło? No wlazło. Na razie nie widać, żeby uciekało. Tylko tak z tego, co pamiętam, jak się całe życie jakimiś gruzami jeździło, to że teraz na otwartym korku trzeba by go odpalić i zobaczyć, czy to tam funkcjonuje, czy nie funkcjonuje. Są dwie informacje na ten moment, lepsza i gorsza. Gorsza to taka, że ze dwa litry tego płynu weszło, także trochę go tam ubyło. Lepsza jest taka, że tak na sucho jak się wlało bez odpalania, to nic tutaj nigdzie nie kapie, nie widać, żeby gdzieś ten płyn przelatywał. I tyle było z tych kartonów. A, no i sprawdziłem tym Bagnetem. Kiedyś to się naszukałem tego bagnetu, on taki jest nietypowy. No i na bagnecie jest w porządku olej. Tam w normie, on nie tak dawno był zmieniany. To jest nadzieja, że nie bierze do silnika, chociaż ja nie wiem, czy to tak się sprawdza, czy nie. Dobra, udało się trafić w dziurę. Zamykamy, lecimy po kluczyki, odpalamy, zobaczymy, czy jeszcze będzie schodziło z tego zbiorniczka. Zobaczymy, czy odpali. Odpalił. Dobra, i zobaczymy, czy ten płyn tam ucieka, nie ucieka. Co się tutaj wyprawia? Tutaj. No jest. Tu gdzieś leci. No nie widać. I tutaj też nie widać. Niech on pochodzi sobie dłuższą chwilę. Tam się to odpowietrzy, czy co, bez tego korka. Póki co to nie wygląda źle, tak jakby mu to po prostu odparowało, jak to się mówi. No gdzieś tam zniknęło, ale kiedy on miał ten płyn robiony? Zaraz jak go kupiłem, no to już sporo, sporo czasu temu. A ja lecę tutaj zobaczyć, czy silki jajko zniosły. Dzień dobry, panie kogucie. Pan kogut już spokojniejszy, już mnie tak nie gania, a tamte towarzystwo, Grażynka i ta szara. O, już mnie dziubie po nogach. Edziu, nie szczekaj, a ja już stąd widzę, haha. Jest jajeczko i to w innym miejscu, to może inna kurka złożyła? Ale ładne, to z dzisiaj musiało być jak nic. No to chowamy, chowamy już może i do inkubacji. Kogut, nie stresuj się. A tutaj jest to jedno, tutaj te drugie. Więcej póki co nie ma. No to pewnie ta biała znowu. No nie dziób mnie, kogucie. Podobno silki to jest najłagodniejsza odmiana kur, a tu on się tak awanturuje. Jajko już schowane. Jak tutaj? No nie wygląda to źle, jest ten płyn. Jakieś kółko po podwórku sobie zrobimy małe i sprawdzimy jeszcze raz, jak tam sytuacja. O, nie zmieszczę się na dwa razy. Elegancko, wszystko gra, dmucha już ciepłe powietrze i klakson nawet działa. To można gasić. Do mechanika się zajedzie bez problemu, a może nawet nie będzie trzeba. Żebym jeszcze ja tak szybko do zdrowia wrócił jak Lublin, to by była bajka. Tam może jeszcze jakiś karton założę, tylko ten wiatr wieje, to wiecie, jutro będzie widać, czy gdzieś tam nie kapie. No dawno nie było dolewane, czasem trzeba trochę dolać. Taka natura starych pojazdów.
Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy, ale jeszcze się nie żegnamy. Jeszcze zobaczymy, ile mamy dzisiaj jajeczek. Bacznie zwracamy uwagę na indyczkę. Indyczka już coraz lepiej. Z dnia na dzień lata. Już jest prawie, że w porządku, bo już tak chyżo biegnie, już tak wysoko nie podskakuje. Można by powiedzieć, że Lublin i indyczka wyzdrowieli, a ja jeszcze nie. Ale już niebawem, od poniedziałku jest ambitny plan. Jest ambitny plan zabrać się za robotę, bo materiał jest, deski są, belki są, łączniki, wkręty. No wszystko jest uszykowane, tylko robić te budki dla kwok, bo wiosna coraz bliżej, a chciałbym sobie tam trochę raz, że ułatwić życie, a też im lepsze mają warunki, tym lepiej się będą kluły. No i tym większa szansa, że te pisklaki będą miały większą przeżywalność. Z tą przeżywalnością pisklaków nie było tragedii, no ale zdarzało się, że tam zagniotła kura, a to malutka jeszcze jak była, to malutkiej chyba się zaplątał w pióra, no. No a potem mi napisała osoba, że miała podobny przypadek i wiecie co pomogło? Że rozczesywała pióra takim kurom, co mają obrośnięte nogi, bo właśnie to się zdarza, że maluchy się zaplączą w te pióra, nie mogą się odplątać i tak zawisną niefortunnie. No to trzeba o tym pamiętać na przyszłość, żeby kupić grzebień dla kur, bo jak grzebienia to nie mam chyba od komunii. Jak do komunii szedłem, to się chyba ostatni raz czesałem z tego co pamiętam, a tak to całe życie krótkie włosy, bo wygodnie, a zaraz już mi całkiem wylecą, już zakola to mam dotąd. Starość nie radość. Ta zero się będę golił, też będzie dobrze. Pani kurko, może pani powiedzieć, co tu wyprawia o tej porze? O czternastej? Jeszcze jajko znosisz? Wczoraj to zniosłaś z samego rana w trzy minutki i się darłaś potem przez godzinę. A dzisiaj co? Żebyś ty na jajkach nie chciała usiąść, bo jest za wcześnie. Ale dam jej tutaj na razie spokój, może jej ciężko idzie. Chociaż nie mam pewności, czy to jest ta sama kurka, co na wczorajszym szorcie. Jest bardzo podobna, ale one są takie dwie czy trzy prawie, że prawie że identyczne. No dzisiaj zimniej, to tych jajek pewnie nie będzie tak dużo jak wczoraj. Ale kto wie, może kilka będzie. Tutaj coś mamy, czy nie mamy? Nie mamy tutaj. Tutaj się nie lubią nieść. To lecimy do środka. Co, szara kurka, nie idziesz na zielonkę? Opalasz się tutaj na wejściu? Idź trochę, podziób. Ona to lubi na słońcu siedzieć. Potrafi tak siedzieć godzinami. Aby na słoneczku. Jak cień się przesuwa, to i ona się przesuwa. Dzisiaj gęsiego jajka nie ma, bo było. Wczoraj o tu się zaczęły nieść. Pięć jajek tutaj. Wczoraj też tu były jajka. Tylko tu zabrudzają, no. Brudne, brudne, takie co zrobić. Lepsze brudne Niż żadne. O, i u góry któraś kurka się zdecydowała. A z tej góry to zawsze mi tutaj słomy nawywalają. Tu sześć, tam parę, to już z dziesięć będzie. Jeszcze tam, gdzie słoma, no i jedna tutaj siedzi. A tutaj ta miejscóweczka się sprawdza, tylko już słomy mam coraz mniej, żebym nie musiał im tutaj tego rozebrać, bo ta miejscówka jest teraz bardzo wygodna dla mnie. Zielone im tym razem zostawię, po jednym tutaj zostawiam. A ty tutaj przyszłaś? Dobrze, że jajka zdążyłem zabrać. We dwie teraz siedzą. Trzeba się przyjrzeć, jak do wieczora została, to trzeba ją tak, że brzydko powiem, pomacać, bo to młoda kurka niedawno się zaczęła nieść. Czy jej czasem tak ciężko jajko nie idzie? Bo jak idzie ciężko, to trzeba będzie zrobić operację i ją tam pomaczać w ciepłej, w ciepłej wodzie. A ta to chyba dopiero się usadowiła, nie wiem, co na wieczór jej przyszło do głowy. Przytulne te gniazda na słońcu, to może jej tu wygodnie siedzieć. A dzisiaj taki wynik szesnaście, o ile dobrze tutaj widzę, ale jeszcze z tego gniazda są niewybrane. To jeszcze kilka więcej może być, może znowu do dwóch dych dobijemy. To by było luks. Pani Łatkowa, tak cię ostatnio chwaliłem, że taki porządek tutaj trzymasz. A to ile minęło? Dwa, trzy dni i tu ładnie nabombane. Ale tak w miarę w jednym miejscu, tylko nie wiem czemu jabłko, czy tam tu kawałek buraka ma, to też tam nosi, no nie wiem. Może z takiego ładnego talerzyka jej lepiej smakuje. Dzisiaj musiała jeszcze w misce dostać wodę, bo w poidełku nam zamarzło. Co zrobić? Jeszcze taka pogoda niewesoła. Pani Łatkowa, szykuj się, szykuj, bo walentynki coraz bliżej, a jest plan, że na walentynki pójdziesz do Łatka, a o samicy dla czarnego się pomyśli. Jutro jest targ, ale nie wiem, czy pojadę. Coś wątpię. No zobaczę rano, jak tam będzie sytuacja wyglądała. I to wszystko w dzisiejszym pasjonującym gniocie, skręcącym się, narzekającym i smarkającym dziadem z lasu w roli głównej. Aby na dniach było lepiej niż przychodzi ta wiosna, bo przez tą zimę to naprawdę co i raz coś mi się przyczepi. To jakaś grypa żołądkowa, to gardło, to zatoki, to przeziębienie, to gorączka, to to, to tamto. Chyba trzeba popracować nad odpornością swojego organizmu. Więcej kiszonek, więcej jakichś tam zdrowych rzeczy jeść, warzyw, owoców, bo tak się Wam przyznam, że to ja to lubię zaniedbać trochę takie rzeczy i się człowiek niezdrowo odżywia, czapki nie nosi, szyja na wierzchu, a potem go gardło boli. O właśnie, i znowu nie ubrałem tego kołnierza tego, czy szalika jakiegoś. Dobra, nie przedłużam, lecę się kurować i już Was nie męczę, nie zanudzam. Do zobaczenia jutro o siódmej rano. Oby jutro było lepiej, to będzie długi spacer z Edziem po lesie i zbieranie puszek. Może sobie gdzieś pojedziemy do innego lasu, ale to jutro. A na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!